Dziś jestem znowu na tej fajnej rzece. Ja mam nałożonego woblera Rapali. Chcę poeksplorować te miejsce, a jest godzina 19, jakieś 2 godziny mi zostało. I jeszcze podjechać na jedno miejsce, w którym złowiłem klenia 45 cm.
Tu, gdzie się znajduję, jest typowe miejsce pstrągowe. Tam jest głębiej. Postaram podrzucić tam. Nie, bo wiecie, mogę tu zaczepić. Ten wobler na szczęście pływający jest. Ja go chcę tak jakby trochę spuścić i te korzenie ominąć. Tak jakoś trochę w nurcie, może coś tam wyskoczy do niego. Chociaż nawet nieduży pstrąg. Fajnie by było. Też podbiję ja tam. Trochę w nurcie podtrzymać może. No i tam też miejsce jest, żebym zarzucił. Aha, ale był rzut. To ja rzuciłem. Zaczepy jakieś są. Wiecie co? Na moje oko tam jest fajne miejsce. Ale ja tam się postaram strzelić przynętą, żeby doleciała. O tak, o jakoś. Ja spróbuję po prostu pod prąd podejść. Dobra, podejdziemy tu trochę. Może tym ciurkiem da się trochę podejść. Nie będzie za głęboko, bo widziałem w tych miejscach jest głębiej, nie? Dobra, za siebie rzucę. Choć to niebezpieczne. Tam strzelę. O! Udało się. O to mi chodziło. Staram się podejść tutaj brzegiem. Dobra, jest trochę lepiej. Tu jakieś ciemne dno się robi takie. Chyba głębiej tu jest trochę. Odrzucę ja tam. Zaczep. Ale puściło. Na szczęście. No, lepiej, lepiej. Poczekamy, aż spłynie trochę. O, już tu nie będę kombinował z pracą przynęty, bo dobrze, że w ogóle jakoś trafiam. Wow, ale mi noga cała weszła. Wow. Nie, dobra, to ja tam nie idę. O kurczę. O kurczę. Chciałbym podrzucić tam. Ajej. Źle robię. Zapomniałem, że powinienem pierwszo przed tym miejscem zarzucić i dopiero poczekać, żeby spłynęło. Dobra. Ja idę tam za most. Tylko nie będę przechodził pod mostem. <laughs> Dzień dobry. Powiem wam, nie wiem, co tu za piasek jest, ale mnie wciąga non stop. Nieprzyjemny taki. Nie wiem, nie będę zbędnych ruchów robił.
Czekam, aż spłynie tam. No, bacznie będę obserwował tę przynętę. I zacznę zwijać jakoś przy korzeniu. No i dobra. Nie, wiecie co? Dla mnie to słabo wygląda. Ja wyjdę stąd i brzegiem po prostu będę szedł, żeby nie straszyć za mocno i innego sposobu po prostu nie widzę. Może będą jakieś luki pomiędzy drzewami, aby tylko tego barszczu nie dotknąć.
Tutaj po lewej stronie było zajebiste miejsce. Ze 100 metrów, o tutaj gdzie idę, było sporo zajebistych miejsc, naprawdę. No ale nie mogłem połowić, bo po lewej stronie był taki pan, który łowił na spławik na czerwone robaki pstrągi. I powiem wam, wyciągał je. Przy mnie chyba z 4 wyciągnął takie średniaki, nie? Dobrze, że w ogóle siatki przy mnie nie wyciągał. No ale nieważne, chciałem do tego pana przeszkadzać, dlatego tam poszedłem dalej.
Dobra, podchodzę ja do miejsca. Ciekawe, czy coś tu będzie dało się trochę. Tam fajne jest po drugiej stronie, ale nie podrzucę. Stąd. Czyżbym ja już tutaj nie połowił? Chyba na to wygląda, że nie. Dobra, nic, ja jadę na moje miejsce, gdzie złowiłem klenia. Jestem już prawie, że na tym miejscu. Zostawiłem samochód dalej. Lepiej dla mnie. Trochę ruchu. Kurczę, nie wiedziałem, że tyle drogi będę musiał iść. Ale już widzę rzekę powoli. Już tutaj zejście jest. Będę w tym miejscu moim fajnym. Ciekawe, czy będę miał szansę na walkę z jakimś przeciwnikiem. O kurczę, tutaj warunki będą ciężkie przy tym barszczu łowić. Nie będzie to proste. Ciekawe, czy tu jest już mokro bardzo, czy nie. Dobra, da się przejść. Jest fajne miejsce, poziom wody strasznie się podniósł. Ja już tutaj za bardzo nie mogę przejść. Ale lipa. Ale lipa. Może tutaj nie ugrzęznę. Może. Dobra, teraz ja po cichu będę. O, kurczę. Jest pstrąg. Albo to klenie. Nie wiem. Jest się zainteresował. Płynął za przynętą. Dobrze. Powiem wam, komarów jest full, ale jest szansa, żeby się udało trochę, żeby ten wobler głębiej schodził. Tak, to ciężko, ciężko. Dobra, teraz to już nic tu mi nie wyjdzie. Idę ja dalej podejść, jeśli się da. No trochę wychodzę aż za, ale nie mogę nic zrobić innego. Powiem, że tutaj wam... Tutaj to dopiero dziko się zrobiło.
Powiem wam, że zarzucę to inaczej. O, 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 o. To co chciałem właśnie. Tam jest fajne miejsce. Malutkie pstrążki wyszły. O, coś małego uderzyło. No jak wiecie, tu rybka jest. Jest, jest, jest. Ale piękne miejsce mi się udało zarzucić. Ja tam sobie spłynie jeszcze. Podejdę ja dalej, żeby coś się nie walić, tylko nie dam rady być tu cicho. O kurczę. Wow, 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 wow. No, podrzucam tam jeszcze. O, no. Tam właśnie chciałem. O, tam gdzie złowiłem tego klenia, tu widzicie, barszcz duży rośnie. Ajajaj. Się zmieniła trochę ta rzeka. Ale fajne miejsce, no. O, fajnie, idealnie. Coś małego płynie znowu. Znowu coś tylko małego wyskakuje. Nic nie chcę większego. Oho, coś tam się zakręciło. Małe plątanie na szczytówce. O, coś było. Chyba, albo nie, to zielsko. Widzicie. No, jak jest już dróżka, to ja się postaram dalej przejść. Nie, tam dalej jest fajne miejsce. Nie wiem, czy widzicie za tych krzaków. Nie no, coś tam widzicie jednak. Oho, coś mi na szczytówce się zaczepiło. Ajajaj, zbędny hałas tylko. Aj, myślałem, że chociaż na tej rzece jakiegoś pstrągusia złowię. Chyba będzie bez ryby. O, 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 goni coś fajniejszego. O, ogonem tylko machnął. Był kleń. Był kleń, gonił za przynętą, czyli tu jest taka rynienka piachu i jakby można sobie bezpiecznie sobie w nią podrzucać. I coś tam goni. Parę rybek goniło. Dla mnie spoko. Coś znowu goniło, ale to nie to. Ale nie, już nic nie wyszło, widzicie? Ale z tym kleniem to tak się zabawiłem normalnie. Widziałem, jak podpływa i tylko zatrzymałem przynętę i czekałem, że a może akurat się skusi. Aj, zaczepiłem mocno. Nie wejdę tam, bo jest za głęboko. Ale puściło. Dobra, nic tu, nic, nic, nic się nie dzieje. Wracam jeszcze na tamto miejsce. Aj, za drzewo zahaczyłem. Oby... O! Super, super, super. Ta dróżka bardziej wygląda na bezpieczniejszą. Nie chcę tu niczego nawet dotykać.